Witajcie, następny odcinek z serii o wkładkach i podpaskach tiande. Dzisiaj mówimy o nefrytowej świeżości, o serii Nefrytowa Świeżość od tiande. Link do poprzednich wkładek z energią traw podlinkuję tutaj w opisie, także jeżeli będziecie chcieli wrócić do tego, co to są za wkładki, czym się różnią, jakie mają działania, to link znajdziecie w opisie i zapraszamy, żebyście mogły do nich wrócić. A teraz będziemy mówić właśnie o następnej serii wkładek, którą ma tiande, o wkładkach z nefrytem. Także Mario, bardzo Cię poproszę o opowiedzenie, czym się różnią wkładki od podpaski Nefrytowa Świeżość od tych, o których mówiłyśmy w poprzednim odcinku, czyli o energii traw.
Dzień dobry. Przede wszystkim różnią się ilością warstw chłonnych, która jest prowadzona do 7 warstw, ponadto ilością ekstraktów zastosowanych w tak zwanym wkładzie, czyli fitomembranie, a mianowicie ten skład jest oparty na trzech głównych, wiodących składnikach sfokusowanych na działanie przeciwbakteryjne, przeciwgrzybicze i przeciwwirusowe, ale także przeciwświądowe, przeciwzapalne, nawilżające i ogólnie ochronne i pielęgnacyjne. Te składniki to kamelia, goździk i mięta pieprzowa. Może krótko powiem, co każdy z tych ekstraktów wnosi w temacie zdrowotnym. Olej goździkowy przede wszystkim działa dezynfekująco, lekko znieczulająco, pobudza krążenie, niszczy roztocza, usuwa wszelkiego rodzaju stany zapalne. Jeżeli chodzi o miętę pieprzową, no przede wszystkim jest dawcą fitoestrogenów. Ma wpływ na poziom hormonu LH i FSH, które stymulują jajniki i zarządzają cyklem menstruacyjnym. Pomaga w zwiększeniu estrogenów, co jest istotne w momencie, gdy poziom estrogenów u kobiety spada, czyli zwykle chodzi o ten okres okołomenopauzalny. Ma wpływ na obniżenie testosteronu i innych androgenów, których podwyższony stan u kobiety prowadzi do różnych zaburzeń. Między innymi takim zaburzeniem jest nadmierne owłosienie. I kamelia. Kamelia, która działa przede wszystkim łagodząco, jest wyciągiem z zielonej herbaty, też działa gojąco na mikrorany, otarcia i przeciwzapalnie. Dalsze różnice pomiędzy energią traw a nefrytową świeżością polegają przede wszystkim na ilości I jeżeli chodzi o podpaski na noc i na dzień, jest ich tutaj 10, natomiast mają mniej warstw chłonnych, czyli bardziej skierowane do osób, które nie mają bardzo obfitych miesiączek, które nie mają problemu z nietrzymaniem moczu i oczywiście chodzi tutaj o obfite krwawienia, które często towarzyszą okresowi menopauzy. Jeżeli chodzi o grubość, to jest ona mniej więcej taka sama, czyli wkładka na dzień jest cienka, wygodna, również w 100% naturalna i wkładka na noc nieco cieńsza w porównaniu z energią traw. Tak jak powiedziałam, ma mniej warstw chłonących. Ma natomiast dodany poza warstwą, która jest materiałowa, czyli warstwą bawełnianą, ma dodany puder bawełniany, który jest dodatkową warstwą chłonną, ale już w postaci właśnie pudrowej. Jeżeli chodzi o tą linię, te trzy składniki wiodące skierują uwagę na tą linię kobiety, które nie radzą sobie z nawracającymi infekcjami, zaburzeniami mikroflory bakteryjnej po kuracjach na przykład antybiotykowych. Też jeżeli chodzi o niwelowanie albo przykrego zapachu związanego z upławami, których częstą przyczyną są infekcje bakteryjne.
Właściwie tak można powiedzieć, że jeżeli ktoś ma nawracające różnego typu infekcje spowodowane albo antybiotykoterapią, albo wychodzeniem na basen, tak, gdzie jest chlor, gdzie są różne rzeczy związane z zaburzeniami bariery,
Ochronny, jaką jest śluzówka.
tak, bariery ochronnej, to tutaj profilaktycznie spokojnie możemy wykorzystywać te wkładki i podpaski, tak? Ponieważ właśnie działają przeciwgrzybiczo, przeciwwirusowo, przeciwświądowo, przeciwzapalnie, jak również nawilżająco, pielęgnacyjnie i oczywiście ochronnie. Jakbyś, Maria, mogła jeszcze pokazać, jak wyglądają one od środka, a ja dodam, że tak jak Maria wspominała, tych wkładek, tych podpasek na dzień i podpasek na noc jest po 10 w opakowaniu zbiorczym, ale oczywiście one też są pakowane pojedynczo, czyli spokojnie możemy włożyć jedną czy dwie podpaski czy wkładki właśnie do torebki, żeby mieć w razie W, bądź jeżeli któraś z koleżanek będzie miała nagłą potrzebę, tak? Także możemy ją poratować. I Maria zaraz pokaże, jak wygląda od wewnątrz właśnie podpaska nefrytowej świeżości, tak? Jaka, tak jak mówiła, jest różnica tutaj w wielkości, w ilości warstw i jeszcze coś mówiłaś o skrzydełkach, tak?
Tak, tak jak powiedziałam, one nie spełniają aż tak zadania przy obfitych krwawieniach, dlatego że w porównaniu z podpaską na noc czy na dzień z energii traw nie mają na całej długości zabezpieczających skrzydełek. Nie wiem, czy to jest widoczne. Dla porównania pokażę tą. I tutaj widać, że ta taka firanka zabezpieczająca jest znacznie mniejsza. I dlatego ta podpaska jest skierowana do osób, które mają mniej obfite krwawienia i też dla osób, które nie mają problemu z nietrzymaniem moczu. Tak wygląda, jest cieńsza, ma mniejsze możliwości, jeżeli chodzi o wchłanianie płynów ustrojowych, ale większe działanie przeciwzapalne, bo te trzy składniki wiodące jakby przekierowują ten produkt do osób, które borykają się z tymi nawracającymi infekcjami. Po co? Głównie profilaktycznie, żeby zahamować rozwój infekcji i po to, żeby wpłynąć między innymi regulacyjnie na poziom czy gospodarkę fitoestrogenami. Obecność na drugiej pozycji mięty pieprzowej świadczy o jej większym wysyceniu niż w innych produktach od tiande tego typu, które mają bogatszy skład, ale też w związku z tym to przeciwzapalne działanie jest jakby spowodowane synergistycznym działaniem większej ilości ekstraktów roślinnych. Tutaj zdecydowanie wiodąca rola olejku goździkowego o działaniu także lekko rozgrzewającym.
To ja teraz jeszcze dopowiem, że jeżeli chcecie zobaczyć, jaka jest absorpcja właśnie podpasek marki tiande, to tutaj podlinkuję również w opisie do filmiku, który jest właśnie o tym, tak? Także będziecie mogły sobie zobaczyć, jaka jest różnica między tymi podpaskami, które są od tiande, a tymi, które możecie normalnie kupić w drogeriach. W tej serii Nefrytowa Świeżość, oprócz tych, o których przed chwileczką mówiłyśmy, mamy jeszcze kilka innych rodzajów. Jakbyś Maria mogła powiedzieć, bo mamy tutaj jeszcze trzy rodzaje wkładek, o których będziemy mówić w innych filmach, także zapraszamy Was już teraz na następne. Jeżeli podoba Wam się ta seria, jeżeli podoba Wam się to, co oglądacie, koniecznie zostawcie łapkę w górę, koniecznie zasubskrybujcie kanał i wciśnijcie dzwoneczek, żeby mieć informacje na bieżąco, jeżeli są nowe filmy na kanale. Także pamiętajcie o tym, a teraz Maria pokaże nam dalszą serię tych To już będą wkładki, nie? To już będą wkładki.
Tak, wkładki na co dzień w trzech odsłonach. Jest to wkładka pierwsza na bazie aloesu, druga wzmocniona chipem anionowym i trzecia ekstra cienkie, oparte na podobnym składzie, ale wzbogaconym o czynnik, o którym powiemy przy następnym filmiku, przy następnej odsłonie.
Dokładnie, czekajcie na następny film, a my się na dzisiaj żegnamy. Pamiętajcie o subskrypcji kanału. Do następnego razu.
Hej.